Ja uważam, że super by było, jakbyśmy dostawali ten drugi rodzaj nagłówka. Zobaczcie, z tym się na przykład zgodzę. Potrzebujemy więcej, więcej haseł typu otwarte związki w Polsce, wszystko co musisz wiedzieć. Cześć. Robimy tutaj politykę, a ja zapraszam cię do dołączenia do wspierających na patronite kropka p l ralindel, do zostawienia suba, do zostawienia lajka, do zrobienia tych wszystkich rzeczy, które robi się w social mediach, do klikania, bo same dobre rzeczy z tego wynikną. Wiecie, jak Onet szczuje mężczyzn. O Jezus, also, czy wysokie I Q to kalectwo? Jesus, nie wiem, ale się dowiem. Jest, jest klasą samą w sobie, naprawdę.
Przeczytałam artykuł o polowaniu na męża za granicą. Nie dziwię się głównym bohaterkom, że szukają szczęścia w miłości gdzie indziej niż w Polsce. Mam za sobą trzy nieudane związki z Polakami i dzisiaj głośno mówię: nigdy więcej. Nawet moje znajome pochodzące z Francji czy Włoch mówią, że z polskimi mężczyznami coś jest nie tak. I o ile Polki dbają o swój wygląd i widać, że wkładają w to dużo wysiłku, to Polacy chyba uważają, że trzeba przyjmować ich takimi, jacy są, z całym dobrodziejstwem natury. W białych koszulkach obciskających brzuch, śmierdzących potem, zmieszanym z perfumami z popularnego dyskontu i stosujących w trakcie rozmowy uroczy przerywnik w postaci co drugiego wulgarnego słowa zaczynającego się na literę K. Za to ego mają bardzo duże. Takie słowa możemy przeczytać w artykule opublikowanym na Onecie zatytułowanym Mam za sobą trzy nieudane związki z Polakami. Nigdy więcej. Publikacja ta jest listem od czytelniczki skierowanym do redakcji, aby ta mogła umieścić historię na platformie.
Moja partnerka miała kochanków, godzę się na taki układ, wakacyjna zdrada to nie zdrada, mówię mężowi, że jadę z koleżanką, trzydziestotrzylatki polują na mężów, im dalej od Polski, tym lepiej. Żona kochanka doniosła na mnie mojemu mężowi, a rozwaliła moje małżeństwo, mężczyzna dla mnie jeszcze się nie urodził, singielka, która nie chce być w związku na siłę. Chciała się poczuć kobietą, dwa razy w tygodniu lądowałam w hotelu, zakochałam się. Wiecie, jakby powiem wam tak, bardzo podoba mi się wykorzystywanie tego typu tekstów w wojnie kulturowej, ponieważ ktokolwiek, kto przyglądał się tym ma- magazynom kobiecym, wie, że one są tak ekstremalnie antykobiece. One się zajmują takim kurwa kreowaniem jakiejś wirtualnej rzeczywistości, której po prostu każde twoje marzenie może się spełnić, ale nie żyj jak normalna, dorosła osoba, że, że to, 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 to jest jakieś kurwa po prostu Himalaje cringe'u i, i żenady, ale nie, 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 to jest szczujnia na mężczyzn.
Treści o podobnym charakterze jest tam zdecydowanie więcej. Mieliśmy artykuł o tym, jak Polki polują na mężów za granicą, jak zdradzają partnerów na wakacjach oraz jak Polacy godzą
Girlbossowaniem żartujesz? Nie, nie, one bardzo dużo, właśnie to jest, to jest, to jest częsty problem z magazynami kobiecymi. To znaczy, że one, ponieważ nie, nie potrafią, ponieważ wiedzą, że dorosłe rozmawianie o, o problemach nie klika się tak dobrze, to one de facto robią kalki z, kurwa, z harlekinów, nie? Oni kopiują rzeczy, które Mają być spełnianiem kobiecych fantazji, a nie rozmową o jakiejkolwiek formie rzeczywistości. To się po prostu dla nich dobrze klika, nie? I to jest straszne, bo są osoby, które w to wierzą i które wierzą, że to jest jakaś opcja, ale nie, nie, nie oszukujmy się, bardzo dużo kobiet czyta to właśnie z, z, z takim samym kurwa podejściem jak horoskopy, nie? Na zasadzie a, może by było fajnie sobie tak pomarzyć, a, a nie na zasadzie to jest, to, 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 to jest ta rzecz, którą aspiracyjnie powinnam robić.
Godzą się na bycie zdradzanymi przez Polki ze względu na kwestie ekonomiczne. Warto więc przyjrzeć się temu zjawisku i przeanalizować, dlaczego Onet, a także inne portale rzucają takie treści i jaki to ma cel. Schemat budowania kontrowersji. Aby zrozumieć sedno zjawiska, należy przede wszystkim poznać schemat, na którym jest ono zbudowane. Schemat ten w większości przypadków wygląda tak samo. Polka prezentowana jest jako nowoczesna, niezależna i sprawcza kobieta sukcesu. Często ma swoje mieszkanie, dobrze płatną pracę i bardzo satysfakcjonujące życie. Ma również wysokie standardy dotyczące kultury, a także po prostu o siebie dba. W kontraście do niej przedstawiany jest polski mężczyzna. Kontrast ten przybiera różne formy. Mężczyzna czasem przedstawiany jest jako ktoś, kto zupełnie o siebie nie dba, nie zapewniając sobie nawet podstawowej higieny. Czasem przedstawia się go jako trzydziestoletniego mamincynka, a jeszcze innym razem jako troglodytę, nie mającego żadnych ambicji, aspiracji czy wymagań w sferze kultury. I oczywiście oba przypadki opisywane w artykułach Onetu, czyli mówiąc w uproszczeniu, kobiety sukcesu i odstające od nich mężczyźni, występują w społeczeństwie. Jest mnóstwo przykładów kobiet, które bardzo rozsądnie pokierowały swoim życiem i mają wysokie standardy, jak również mnóstwo mężczyzn, którzy mają opisane wcześniej wady. Kłopot polega na tym, że jest to zaledwie wycinek rzeczywistości i równie łatwo jesteśmy w stanie znaleźć w społeczeństwie przykłady odwrotne oraz przykłady neutralne. Onet jednak
Ale to jest kurwa debate lordyzm. Ale, ale, ale to jest, to jest uuu, I'm actually actually to jest inaczej. Tymczasem <clears throat> i mówię to jako osoba, która też jest trochę tego winna. Ho, hopy, hopy, za, za mało dbacie o swój wygląd, nie? Jakby co, co, co do zasady, za mało dbacie o swój wygląd. Ja na przykład za rzadko używam pieprzonego peelingu, którego bardzo potrzebuję, by mi się skóra przesycha na twarzy. A to jest tylko jedna z rzeczy.
celowo dobiera swoje przykłady w oparciu o opisany schemat. Po co więc tworzony jest taki fałszywy kontrast? Kobiety, czytając takie artykuły, są w stanie się dowartościować. Czują podświadomie, że z nimi jest wszystko w porządku, a wszelkie niepowodzenia w życiu miłosnym to wina mężczyzn. Podstawową zasadą tworzenia jakichkolwiek treści publicznych jest rezonowanie z własną, docelową grupą odbiorców. Zabieg ten służy przesunięciu odpowiedzialności i wskazywaniu winnego. Przykładowo, jeśli jakaś Polka przytoczona w artykule Onetu mówi, że miała trzy związki z Polakami i każdy był nieudany, to zupełnie odsuwa to od niej odpowiedzialność i przekierowuje ją na mężczyzn. Mężczyzn, którzy prezentowani są jako nimy, że docelową grupą odbiorców tych artykułów są kobiety. Onet publikuje większość takich treści w sekcji Onet Kobieta. Narracja prowadzona w tych tekstach nastawiona jest zatem na to, aby oddziaływać właśnie na kobiety. Tym sposobem dochodzimy do kolejnego aspektu.
Cześć, edytorski Ralindel z jedną małą uwagą jeszcze a propos tego, co padło. O co mówi, nie wiem, ale się wypowiem. Jest w, w ramach swojej, wiecie, pięknej, pięknej, cudownej rozprawki, analizy naukowej. Ma też na celu zrobić jedną rzecz. Ma na celu pokazać, że głupie kobiety nabierają się na bajki Onetu.
Głównymi odbiorcami, nie wiem, ale się wypowiem, są mężczyźni. I oni z całą pewnością nie nabierają się na głupie bajki o kobietach. Prawda? Tak chciałem na to zwrócić uwagę, bo ta narracja jest bardzo mocno zaimplikowana, a nie jest jakimś cudem wypowiedziana. Nie wiem zupełnie dlaczego. Zupełnie jakby się nie opłacało.
Po co Onet publikuje takie treści? Onet przez wiele osób uważany jest za rzetelne źródło informacji. Mnóstwo Polaków korzysta z tej platformy w celu śledzenia newsów ze świata polityki, biznesu czy sportu. Jednocześnie jednak dosłownie na tej samej stronie, na której śledzimy wykresy giełdowe czy wydarzenia polityczne, pokazywane są artykuły o płytkiej i wręcz momentami żenującej tematyce. Pojawia się
Najbardziej bawi mnie w tej narracji to, że myślę, że większość oglądaczy, nie, nie wiem, ale się wypowiem, kompletnie nie ma tego lustra przed sobą, które mówi, no, a ty, żeby ogl- ty, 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 ty w tym czasie, w którym kobiety czytają te historyjki na Onecie, to ty nie siedzisz i nie czytasz wykresów giełdowych, tylko <laughs> słuchasz, nie wiem, ale się wypowiem. Natomiast nie, ja się zgadzam, że, że Onet jest traktowany jako dobre, jako, jako do, do, dobry hub informacyjny przez wiele osób. Błędnie, ale to jest, wiecie, no, wiele osób popełnia błędy.
zatem pytanie, czy to przypadkiem nie obniża wiarygodności Onetu w oczach odbiorców? Prawdopodobnie w przypadku niektórych, owszem, natomiast w ogólnym bilansie Onetowi się to opłaca. Onet, podobnie jak inne portale, walczy o jak najdłuższe utrzymanie uwagi jak największej ilości czytelników. Trzeba bowiem wiedzieć, że to przede wszystkim emocje utrzymują konsumenta na danej stronie internetowej, a najlepiej sprzedają się emocje nacechowane negatywnie. Złość,
Tak jak wideo o, pod tytułem Jak Onet szczuje mężczyzn. <laughs> Mówi, mówicie, że, że, że wideo, że, że negatywne emocje, takie jak nazywanie rzeczy szczuciem, to dobrze się sprzedają? Jesteście zadowoleni z tego, jak się sprzedają?
nienawiść, zemsta, ale także zażenowanie czy wstyd. Dobrze sprawdza się również zaspokajanie ciekawości oraz wzbudzanie kontrowersji. Dlatego właśnie zdecydowanie większą klikalność uzyska materiał zatytułowany Moja partnerka miewa kochanków, godzę się na taki układ, w którym opisana jest toksyczna relacja dwójki osób, niż artykuł o podobnej tematyce, jednak bardziej rzetelny, zatytułowany chociażby Otwarte związki w Polsce. Wszystko, co musisz wiedzieć.
Ja uważam, że super by było, jakbyśmy dostawali ten drugi rodzaj nagłówka. Zobaczcie, z tym się na przykład zgodzę. Potrzebujemy więcej, więcej haseł typu otwarte związki w Polsce, wszystko co musisz wiedzieć. Ciekaw jestem, ilu ludzi w komentarzach narzeka na kukoldyzm.
Pierwszy tytuł zapewnia jeszcze więcej kliknięć. W rezultacie Onet jest w stanie publikować tendencyjne i nierzetelne artykuły po prostu dla zysku, a następnie pokazywać reklamodawcom statystyki klikalności takich artykułów. Zwróć uwagę, jak przytoczone wcześniej tytuły z sekcji Onet Kobieta idealnie wpisują się w wyznaczniki tego, co utrzymuje uwagę. Są jednocześnie kontrowersyjne, oburzające, momentami żenujące oraz skierowane do konkretnej grupy odbiorców, a przy okazji wzbudzają ciekawość. W końcu kto by nie chciał się dowiedzieć, dlaczego Polka nigdy więcej nie zdecyduje się na związek z Polakiem. W jaki sposób takie artykuły niszczą społeczeństwo? Przede wszystkim należy sobie uświadomić, że artykuły wspomniane wcześniej są niereprezentatywne dla ogółu społeczeństwa. Najczęściej są pisane na podstawie relacji pojedynczych osób, które miały nieprzyjemne doświadczenia. Czytelnicy automatycznie utożsamiają się z opisem, który mają przed oczami. Dokonywana jest generalizacja. Skoro młoda, samowystarczalna i atrakcyjna Polka trafia na samych złych mężczyzn, to znaczy, że z mężczyznami jest coś nie tak. Tworzy się zatem stereotyp polskiego mężczyzny, który nie nadąża za rzeczywistością. Równocześnie jednak w artykułach Onetu tworzy się toksyczny obraz polskiej nowoczesnej kobiety. Kobiety, która przykładowo nie ma skrupułów, aby zdradzać na wakacjach czy w
<laughs> Przepraszam, przepraszam, ale <laughs> To jest super śmieszne, jak mówią to goście, którzy na swoim kanale mają takie wideo jak jak brak ojca wpływa na rozwój młodej kobiety. <laughs> Kurwa, uważałbym z rzucaniem kamieniami.
W delegacji, bo jak wraca do domu, to jest wtedy lepszą żoną i matką. W rezultacie dwie płcie są nastawione przeciwko sobie i to korzystając z tego samego źródła. Każdy wyczyta w tym artykule to, co chce wyczytać. Jedni wyniosą z niego, że mężczyźni obecnie do niczego się nie nadają, drudzy, że współczesne kobiety są toksyczne i pozbawione zasad moralnych. Kłopot w tym, że Onetowi, jak i wszelkim innym portalom wykorzystującym takie mechanizmy, zależy na tym, aby czytelnicy byli spolaryzowani. To jest właśnie pułapka na czytelników. Wzbudzanie oburzenia i zażenowania poprzez
Ciekawe, czy powiedzą, czy, ciekawe, czy powiedzą też, że takie portale często żerują na niskiej, na niskiej samoświadomości swoich odbiorców i tym, że oni zazwyczaj nie widzą tego, że są manipulowani w ten sposób. Myślicie, myślicie, że, że, że chłopaki są aż tak odważni? Bo szczerze, szczerze powiedziałbym, że gdyby poszli aż tak daleko, to bym powiedział, że mają naprawdę wielkie jaja, nie? Cojones jak, jak, jak pół planety, no.
tworzenie treści odbiegających od rzeczywistości w jakiś sposób niepoprawnych sprawia, że pojawiają się emocje. A kiedy są emocje, to oznacza, że poświęcasz temu czas i uwagę. To właśnie za twój czas i twoją uwagę Onet ma płacone od reklamodawców. A to, że przy okazji liczenia zysków Onet prezentuje polskiemu społeczeństwu fałszywy i celowo zniekształcony obraz świata, to tylko taki mały koszt. Konsekwencje społeczne płynące z takich artykułów idą jednak znacznie dalej. Warto zwrócić uwagę, jak normalizowane jest przykładowo zdradzanie partnera. Joanna ma czterdzieści trzy lata, udane życie rodzinne i jeszcze bardziej udane życie zawodowe. Jest szefową dużej agencji reklamowej, a prywatnie mamą dwóch córek i żoną wykładowcy uniwersyteckiego. Nie brakuje jej pieniędzy ani pomysłów na spędzanie wolnego czasu. Asia nie lubi rutyny i uważa, że wakacyjna zdrada to nie jest zdrada, bo przecież nie ma zdrady, skoro mąż o niej nie wie. Taka narracja przypisana jest do kobiety sukcesu, kobiety, która ma dobrą pracę, satysfakcjonujące życie i szczęśliwą rodzinę. Co taki fragment mówi czytelnikom i czytelniczkom? Jeśli przeczyta to kobieta, która z
Że istnieją jakieś kobiety, które mają taką pozycję w naszym świecie, których raczej nie jest dużo i do których większość czytelniczek absolutnie nie należy. Dlatego mówiłem, że, że, że takie serwisy przejmują rolę harlekinów, nie? Bo to jest snucie fantazji.
jakiegoś powodu nie jest usatysfakcjonowana swoim życiem, to może wpaść na pomysł, że zdrada to ciekawe urozmaicenie i może wróci po niej jako lepsza żona czy matka. Bo skoro inne kobiety sukcesu tak robią, to może ja też powinnam spróbować. Tym sposobem stopniowo przesuwa się granica moralna osoby czytającej, bo w jej umyśle wyrabia się nawet minimalnie większa akceptacja zachowania, które dotychczas było zupełnie nieakceptowalne. Jeśli natomiast taką treść przeczyta mężczyzna, to automatycznie pomyśli, czy przypadkiem nie zdradza go żona, kiedy jeździ w delegację co kilka miesięcy. Może stać się wówczas zaborczy, nadmiernie podejrzliwy, a nawet wszczynać bezpodstawne kłótnie w domu.
O tak, ja myślę, że te, tak, myślę, że te problemy z mężczyznami powstają tylko po przeczytaniu artykułów Onetu. N- nie, nie ma takich problemów wcześniej. To nie jest tak, że... <clears throat> Kto to był ostatnio? Jonah Hill. Znaczy nie, on się rozstał rok temu, przepraszam. Ale teraz jakby wybuchła afera wokół tego. No w sumie nie rozmawialiśmy o tym na, na kanale, nie? Ale sytuacja, gdzie, gdzie Jonah Hill powiedział, że jego granicą jest to, że jego, że jego partnerka nie może mieć męskich przyjaciół i nie może publikować swoich zdjęć w bikini, był, to było dość zabawne.
Takie zachowanie dosłownie jest w stanie zniszczyć dotychczas dobre relacje. Dlatego jedyna słuszna rada jest następująca. Należy przestać czytać bezwartościowe artykuły nie tylko na Onecie, ale na wszelkich innych portalach. Jeśli uświadomisz sobie, że takie treści stanowią tak naprawdę maszynkę do czerpania zysków na ludzkich przykrych doświadczeniach, polaryzacji i wzbudzaniu kontrowersji, to zaczniesz je omijać szerokim łukiem. Unikniemy dzięki temu wielu krzywdzących stereotypów wobec poszczególnych grup społecznych, a opiniotwórcza moc toksycznych portali znacząco spadnie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Niesamowite, nie? Ale, ale nie, posz, nie poszli w to, że, że liczą na to, że, że, że introspekcja jest niska. Trochę jestem za, zawiedziony. Tro, trochę jestem, jestem zawiedziony, bo liczyłbym, że, że będą aż tak bezczelni. To by było całkiem, ca, całkiem klawe. To by było dopiero zagranie na nosie swoim widzom. Materiał, o który nikt nie prosił, ale każdy potrzebował. Dobra robota. To, co wyprawia Onet, przechodzi ludzkie pojęcie. Cieszy mnie, że podjąłeś problem dewastacji przez polskojęzyczne portale psychiki Polaków. Uuu. <laughs> Wreszcie ktoś zacząć obnażać styl działania współczesnych mediów. Jeszcze komentuje to druga strona medalu. Czyli najbardziej męski z szamanów. O, nie wierzę. Druga strona medalu. Lewak ex kuc, sojowy przegryw i miły facet. Tak, dokładnie tym był ten koleś, który, start- który, który, który zamordował w Poznaniu. A także wykres atrakcyjności i szaleństwa, czyli coś podpierdolonego z Jak poznałem waszą matkę, nie? Chryskę, panie. Chciałbym do tej historii dodać też jeszcze jedną króciutką rzecz. Mianowicie warto pamiętać, że Onet jako firma, poza tym, że nienawidzi mężczyzn, po, po, posiada też portal randkowy. Pamiętajcie, jeżeli posiadają sympatię, której celem i źródłem dochodu jest przyciąganie do siebie ludzi, którzy być może właśnie poszukują miłości albo romansu, sprzedawanie takich historyjek o tym, że jednak fajnie jest zdradzać i kombinować i, i być w dziwnych miejscach, staje się nagle dużo bardziej opłacalne. Jak jestem w stanie spać spokojnie, wiedząc, jakie to wszystko wokół jest zjebane, mam dużo rzeczy na głowie, to muszę się skupić na tym, żeby w wielu innych aspektach funkcjonować dobrze. Nie mogę, nie mogę przesadnie żyć cały czas tylko tym, że świat jest zjebany, nie? Świat może być zjebany, ale jeżeli nie będziemy żyć, to tylko się pogrążymy w rozpaczy, nie? Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa i Jasiek. Pojedyncze nieskończoności Flawius, L W Z K Janek oraz kto panu tak skasztanił? Osoby dające pizzę Adam Pawłowski, Ronafek, Krzysztof Karyński, Dawid Korzeniowski, Szefo oraz Ewa Sadowska, Dawcy Kawy z Ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Gruby Mefisto, Piotr Strzemieczny, Bartłomiej, Rutka Dedok, Wiktor Rokowski, Łukasz Puchalski, Jakub Jack, Borsuk Cukrowy, Adrian Jamrozik, Chrysku, Marok W, Rewo, Bechanor, Silius, Samrion, Hypatia oraz Eryk Foss.
Dawczynie kawy, Kropster, Jaros Lublina, Bors, George Soros, Azir Robin, Adam Heinrich, Miko trzydzieści dziewięć X, Isaiah Karentifo, Proton Nowy, Tomuś Miejscowy, Dom Egg oraz Hagnon i wreszcie osoby dające herbatę: Arkadiusz Gumiński, Pączek The Boss, Lakardar, Paweł Pawlik, Antybristler, Inżynier Pilny, Patty Master trzy tysiące, Miko Mąkowski, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Maciej Dzieliński, Chikoły, Smoky Dora, Dam Podkreśnik, Adrian Wlubel, Chmisiek, Daru, Nat, Claudine, Miriachia, X L S oraz Groten. Bądźcie amazing. Wspierajcie się nawzajem. Do zobaczenia.